Kochani, witam Was serdecznie, witam Was Hany z Kambodży. Tutaj witam Was Net. Halo.
Hello.
Nen. Halo. Onda. Halo. Słuchajcie, u nas wreszcie pogoda się zrobiła i dowiedziałem się takich wiadomości, że masakra.
កុំលេងទឹក ទៅទៅ រឹត ក្បាល វាយ ចាំហើយ លឺសិទៅ
Mamy węża. I to takiego dość jak ręka.
និយាយស្ដាប់អត់លឺ
Ale on ponoć nic nie robi, on tylko sobie przychodzi, pozbiera żaby i potem sobie odchodzi każdego roku, jak jest woda. A ja tak se wczoraj szedł tuk-tuka schować w tej wodzie. Widzę, że coś mi tutaj tak szybko... Nie wiedziałem, o co chodzi, teraz już wiem. Także no, mamy ciekawie. Chodzi. Właśnie, że zdążył umyć moje studio. Także kochani, myślę, że dzisiaj wszystko wyciągam z powrotem na zewnątrz. Zobaczcie, ile zostało wody. Teraz to mam stracha po tej wodzie chodzić już, jak się dowiedziałem. No i oczywiście Nen, Net co roku tutaj łapie normalnie ryby w tej wodzie. Także tak to wygląda. Tam już wyschło. Dzisiaj zapraszam na live'a. Dzisiaj będzie ciekawy live z Mańkiem z Azji. Dzisiaj razem robimy live'a. Takiego wesołego, pośmiejemy się, pożartujemy, pogodomy, coś wypijemy. Tak, żeby było fajnie i wesoło, żebyście mogli się pośmiać z nami, pogadać i, i zobaczyć, że Polacy też się lubią. Ja tak będę zapraszać teraz co chwila kogoś na live'a. Tak postawiłem, postanowiłem, że tak będę robić i tak będzie. Yy, trzeba się po prostu tutaj też integrować. No i oczywiście w piątek zapraszam serdecznie. Też będzie live na kanale Hany z Kambodży u moich serdecznych przyjaciół, kolegów, braci Pawła i Rafała, którzy otworzyli, otworzyli swój bar. Bar u górala, że tak powiem. Zobaczycie sami i się przekonacie już w piątek. A dziś zapraszam na godzina, e, dajcie mi moment pomyśleć, czekajcie, dwudziesta druga trzydzieści u mnie, to u was będzie szósta? Mm, tak, to będzie u was piąta trzydzieści, tak?
Tak, piąta trzydzieści. Piąta trzydzieści waszego czasu. Zaczynamy dzisiaj live'a z Mańkiem z Azji. Także pozdrawiam serdecznie. Zapraszam wszystkich do udziału w live'ie. Możecie zadawać pytania, jak również wspomóc mój kanał, jak również będzie cel wyznaczony na donaty dla nas obojga i wtedy się dzielimy tym na połowę. Tak postanowiłem, że jeżeli będą jakieś donaty z tego, to wspomaga też Mańka. Dzielimy się po prostu na pół. Tak jak Bóg przykazał. Kochani, pozdrawiam serdecznie. Cieszę się, bo piękna pogoda. Społek dzisiaj dwie godzinki, może trzy. Zrobiłem dzisiaj piękną ofertę. Mam nadzieję, że będzie wszystkim się podobać. Na pewno będą tacy, co będą myśleć, że jest do dupy, ale jest zrobiono. Będzie za niedługo ładny live na ten temat. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam dzisiaj na godzina wasza piąta trzydzieści. piąta trzydzieści startujemy dzisiaj z Mańkiem tu z mojego placu. Do usłyszenia.